Witam was wszystkich po prostu takim jednym odcinku. Nie wiem, czy w ogóle będziecie chcieli takie coś, po prostu zainstalowałem sobie moda, co nie? R.E.B.O.R.N. Jakbyście chcieli, tutaj macie wszystko ze Stalker Team. Tutaj macie spolszczenie jakie jest i w ogóle. Widzicie, inny mod, inne fotki. R.E.B.O.R.N, Doppelganger. No, odmienne światy, część pierwsza. No, to zaczynamy. Ten odcinek będzie krótki, bo chciałem wam tylko ułamek pokazać. Jak chcecie, napiszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli takie ułamki z różnych takich modów, które tam grał, wiecie. Nie spodziewaliście się niemieckiego czołgu w Stalkerze. Nie spodziewaliście się tyle rzeczy. Patrzcie to. G36 z takim magazynkiem. Taka fajna snajper. Fajny shotgun. Taki zajebisty. Ustawiłem sobie super dużo pojemności tym, wiecie. Nie spodziewaliście się niemieckiego karabinu maszynowego. Nie spodziewaliście się tego. Tej broni. W ogóle mam już tyle rzeczy fajnych, wiecie. Nie spodziewaliście się mieć MP40 w Stalkerze. A, i są te rzeczy w ogóle tutaj. I mam teraz zadanie zniszczyć czołg. Zniszczyć nowoczesny czołg, który dostał się w ręce wojsk niemieckich. Wojska niemieckie dostały się tutaj poprzez jakiś portal, który był tam gdzieś. Ale oni są tu są jakiś czas tutaj. Co nie? I to jest... Mamy tutaj w luj dużo różnych map. Tam gdzie są TTT, tutaj, to ja już nie byłem, nawet tutaj byłem. Tu też byłem, ja tutaj mam główne zadanie. Tylko poszedłem sobie na inne miejsca, żeby pozwiedzać i w ogóle, wiecie. Można tutaj Stewoka spotkać w ogóle, wszystkich. Teraz problem jest taki. Jak zniszczyć ten jebany czołg? Otóż to. Bierzemy to.
I nie wtrafiamy w czołg, tylko wtrafiamy w podłogę, oczywiście. Tam gdzieś są jakieś... Samolot tam jest w ogóle. Fuck. Nie! Nie! W ogóle dziwnie ten czołg strzela. W ogóle we mnie nie strzela, no patrzcie. Wow, strzela we mnie! Oj, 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 ale mi zajebał. A ja nie mam bandaży, bo mi się skończyły już dawno, co nie? Dlatego jak dostanę raz, robię loading. Sorki, ale będzie loading. Muszę wziąć to znowu. I już z 20 paru zabiłem. O. Więcej was matka nie miała? Nie spodziewaliście się Niemców w tej grze. Jest tu też NATO. I nie tylko. Dobra. Dostałem. Zniszczymy czołg. Albo wam pokażę, jaki ten mod jest dobry. To wszystko. Na razie próbuję się dostać tam do budynku. Tak, mam bardzo dobrze ulepszony karabin. Dobra, ja bym sobie... Nie! Nienawidzę tego. Nie mam bandaży. Ani nic, mam tylko apteczki, wódkę i inne takie przybory. No nie szkolne. To nie było, jakbym mógł się tam do środka dostać. Taka dupa, nie da się. To znaczy ja tam w ogóle nie będę mógł dojść. Albo mam plan. Wiecie co? Biegnę tam, pozdejmuję ich. Fuck off! A teraz to ty mądrzy się. Wow! Pojebało?
Ten w ogóle shotgun zabija na jeden strzała. Jest w luj mocny.
Gib dir beim nächsten Mal mehr Mühe!
Każdego mutanta zabija na strzała. I człowieka też. I jest szybki. Shit. Ten mod był stworzony w 3 lata. No, wstaw w niego. Ty on Dobra, zginął. Pewnie się wykrwawił. Wow. Spodziewaliście się niemieckich żołnierzy w Stalkerze? Hehe. Śmieciu! Muszę przez ciebie loadować. Ty pizdo. I to jest mod do czystego nieba na najnowszą wersję. Jak coś. Wiecie co? Zagram waszą bronią. Na Niemców! No, giń śmieciu. Dobra, zamieniam na swoją broń. Coś ty chciał się przede mną ukryć? Chciałeś się przede mną ukryć? Tactical. Dobra, save. A teraz normalnie można zniszczyć czołg. Czy ja sobie strzelię? Jest! Wreszcie. No, przeładowuję to. Przeładuję. Shit! Nie, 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 nie. Stąd.
Ammo wygląda inaczej, wszystko wygląda inaczej. A ja zaczynam bardziej krwawić. Krwawić będę długo. Ale za to apteczek mam dużo. Mam teraz jakieś inne zadanie? Tutaj? Nie. Ty śmieciu, ty pizdo zasrana. Teraz naprawdę muszę loading zrobić. Ja pierdolę. Polecam tutaj przyjść z jakąś bronią palną. Znaczy, tak, z jakąś bronią palną oczywiście. Z jakimś granatnikiem. Albo bazuką. Czekaj, odsunę. Ja się cofnę. Jeszcze ładujemy sobie tą broń. Jak możecie usłyszeć, też latają samoloty. Dobra, ja sobie zamienię na swojego shotguna, którego mam mało amunicji. Zostałem okradziony wcześniej. A że w tej części nie ma sklepikarza, to mam przejebane. Po prostu. No, schowaj to. No ty śmieć! No znowu. Jakbym wiedział. Jakbym wiedział, po prostu. Oni są porąbani. Ci Niemcy. To znaczy w tej grze. Też tak. W prawdziwym życiu też Niemców nie lubię. Haha! Do mnie? Bronią samopowtarzalną? To znaczy nie samopowtarzalną. Bo on zanim co, to ja mu wpakuję śrut w łeb. Znaczy pocisk strzałkowy dokładnie. Bo mam teraz pociski strzałkowe. Ziomek!
Czym ty się dławisz? Dedło 600. Dobra. Znaleziono portal. I tutaj przechodzimy pomiędzy portalami w tej grze. Znaczy na tym modzie. Przez każdą mapę przechodzimy portalami. Inaczej się nie da. Po prostu się nie da. Może jeżeli... Możecie też przez ludzi, którym płacicie i wtedy możecie się przemieścić w inne miejsce, co nie? Wiecie. Wiecie, o czym mówię, prawda? Ja coś tu jest. Nie fajnie. Nic nie widzę przez to gówno. A ja będę jeszcze dalej. Obejrzymy sobie to całe miejsce. Jedna osoba gdzieś się tu kręci. Pewnie zaraz zginie przez anomalię, to pewnie on tam przechodzi. Nie on tam przechodzi. Czekajcie, mam wiadomość z telefonu. Dobra. Ale... Dajcie chwilkę. Muszę odpisać. Chyba ten ziomek zginął coś. Coś tak myślę. O, to się jednak żyje.
Kurde. Coś tu mi nie gra. Ziomek! Czy to ty żyjesz? Ty żyjesz? Coś ty tam namalował na tej ścianie. Ma zgona. Przykro mi, ale on odpowiadać na razie nie będzie, ma zgona. Za dużo wypił. No i jeszcze musiałeś nachlapać, no ziomek winem. Dobra. Wyjdziemy na dwór teraz. Sorki, że takie przerwy, ale cały czas dostaję wiadomości od kumpla. Idziemy na dół i coś wam pokażę. Dobra, nieważne. Nie to chciałem pokazać. Czekajcie, chwila, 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 moment. Jak na dzisiaj kończymy. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich urywek, najfajniejszych, to piszcie w komentarzach. A narazka.